Cześć, z tej strony Sylwia z Rękodzieło Made by Me. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją albumu dziecięcego, który wykonałam dla swojej córeczki, jak przyszło na świat. Jest to jeden z moich pierwszych tak rozbudowanych albumów. Pierwszy w ogóle, jeśli chodzi o bazę, która jest oklejona płótnem. Nie jest ona na podkładzie z papieru, ale mimo wszystko jakoś udało się ją okleić. Jeśli chodzi o kolekcję papierów, którą wykorzystałam, to jest Piątek Trzynastego, Cute and Co. I wykorzystałam jeden właśnie komplet trzydzieści na trzydzieści i do tego takie karty, które z jednej strony mają ilustrację, a z drugiej strony miejsce na adnotację, zapiski jakichś ważnych wydarzeń z życia malucha. Album, zaraz Wam powiem, jakie ma wymiary. Około dwudziestu jeden na pewnie dwadzieścia jeden centymetrów, grzbiet, zaraz Wam powiem, no prawie osiem, siedem przecinek osiem centymetra. Na okładce mamy shakerek z cekinkami i takimi malutkimi kolorowymi kuleczkami. Drewienka są z firmy Ecodeco. No i użyty jeden z dziurkaczy, który miałam u siebie w szufladzie. Wszystkie materiały, które zostały wykorzystane, na pewno Wam załączę do filmiku w opisie poniżej. A teraz zapraszam Was już do obejrzenia mojego albumu. Okładka, tak jak powiedziałam, shakerek, więc przejdziemy dalej. Tutaj mamy pierwszą stronę. Chciałam jeszcze powiedzieć, że robiąc ten album inspirowałam się pracami Ka- pani Kamili Pisarskiej-Bryłki, pani Asi Szulik i e, Scrapkate. No dobra, zaczynamy. Pierwsza klapka właśnie z aplikacją z takich kart, ale w większym rozmiarze, wiązana na sznureczek. Zdjęcia oczywiście możemy wklejać obustronnie na każdą z klapek. Ja staram się robić aplikacje ze zdjęciami tylko w miejscach, które są widoczne, żeby album nie miał dodatkowej grubości i żeby nie wykorzystywać papierów tam, gdzie nie są konieczne, bo w końcu tutaj wszędzie będą naklejone zdjęcia. Tutaj jest metryczka właśnie też z kolekcji, znaczy metryczka, którą przygotowałam też z papierów z kolekcji i wypisane dane mojej córeczki. Więc tak wygląda pierwsza strona. Wszystko jest wiązane na tagi i na nity za pomocą takiego bawełnianego ekosznureczka. No i wszystkie klapki są właśnie zrobione albo z ekopapieru, albo papieru takiego białego, technicznego dwieście pięćdziesiąt gram. Aplikacje też są powycinane z elementów z kolekcji, którą Wam przed chwilą pokazałam. I tak jak wspomniałam, na okładce zostawiam jakby kolorowe papiery, a pod spodem miejsca na zdjęcie, żeby jakby nie dokładać na objętość albumu, to zostawiam puste. No i chciałam Wam pokazać właśnie, że zostaje przy każdym zdjęciu taka mała rameczka, gdzieś koło trzech milimetrów, myślę, na całości. Może bardziej pokażę na eko, o, będzie chyba lepiej widać. No i zostaje taki zapas. Zdjęcia możemy naklejać na narożniki, na różnego rodzaju rzepy, przylepce. Ja o tym mam też osobny filmik, który Wam pod spodem podlinkuję. Nie będę wiązać każdej klapki, bo to zajmie trochę czasu, ale pokażę Wam, jak prezentują się kolejne strony. Tutaj znowu mamy aplikację z kolekcji. Aha, jeszcze wykorzystałam takie małe naklejeczki, które były też w zestawie, jednym z no, całej tej Cute and Co. Mamy tutaj aplikację właśnie z balonikiem, doklejony malutki wykrojnik, chmurka z wykrojnika. No i tutaj znowu mamy miejsce na zdjęcia. Oczywiście zdjęcie można też nakleić tutaj albo w pionie, także miejsca jest całkiem sporo. Będę Wam pokazywać teraz kolejne strony, a powiem w międzyczasie, że album jest przygotowany na około osiemdziesiąt zdjęć. Wykonany jest metodą taką podobną do Hidden Hinge. Ja właśnie wtedy jeszcze nie <laughs> umiałam robić na tych skrzydełkach, więc zaraz Wam pokażę od góry, jak to wygląda. Ale tutaj mamy na przykład na tej stronie kieszeń, właśnie z tymi małymi, mniejszymi i większymi kartami, które można okleić zdjęciami, uzupełnić notatkami. No i tutaj mamy ten motyw właśnie balona, który się w moich klapkach tutaj w dużej ilości przewija. Tutaj na przykład zabezpieczenie zrobiłam z wykrojnika, który otrzymałam od pani Marzenki Winter, którą serdecznie pozdrawiam. Tutaj znowu mamy sznureczek, klapeczkę wykończoną dziurkaczem i kolejne klapki obustronne na zdjęcia. Tutaj mamy znowu klapeczki. Zdjęcia, które są bardziej prywatne, możemy właśnie w takie <laughs> bardzo e, ukryte miejsca pochować. Ale w moim przypadku będzie to taki album, który będzie opowiadał historię dzień po dniu, miesiąc po miesiącu. Tutaj mamy taką e, harmonijkę na zdjęcia i wykończona właśnie też jest tymi e, wykrojnikami i na tasiemkę. Tam, gdzie jest magnes, to postanowiłam przykleić wstążkę. Tutaj znowu klapeczki, rozwijanie do góry, do dołu.
I tutaj znowu klapka, wiązanie i kieszeń, która pomieści też tyle mat, ile będziemy tylko chcieli. Miejsce na zapiski, na naklejenie zdjęć. Kolejna klapka, motyw chmurki, który tam się wcześniej już pojawił. Pyk. Tutaj też możemy oczywiście wkleić pod spodem zdjęcie. Tutaj mamy <laughs> kolejne klapki. Bardzo je lubię robić, są bardzo efektowne, ładnie się potem ogląda zdjęcie. Dają naprawdę fajny, taki uporządkowany efekt. Można je oczywiście robić systematycznie jedna obok drugiej. Można robić też na mijanki, tak jak właśnie tutaj w tym albumie. E, tutaj znowu mamy harmonijkę na magnes, którą możemy rozwinąć do przodu i do tyłu i wycięty element z kolekcji. Tutaj znowu mamy klapeczki, to już ostatnie w tym albumie. Tutaj możemy też wkleić zdjęcie trzynaście na osiemnaście albo dwa mniejsze zdjęcia dziewięć na trzynaście, dziesięć na piętnaście. To jest naprawdę pełna dowolność. I tutaj na samym końcu jest taka kopertka. Ona też jest na nity i na kółeczka z wykrojnika. I tutaj w środku ja akurat powkładałam kartki, które nasza córeczka otrzymała na narodziny i karteczkę z jej imieniem, która była przyklejona do inkubatora, w którym spędziła bardzo dużo czasu. I to są dla mnie bardzo ważne pamiątki, dlatego tam znajdują się właśnie w kopercie na końcu tego albumu. Miałam Wam pokazać jeszcze, jak wygląda ten system od góry. Tak jak wspomniałam, nie jest on robiony na typowych skrzydełkach, ale na takich no jakby zakładkach, które potem są do siebie dosunięte. I tak to właśnie się prezentuje. Nie pamiętam dokładnie, od kogo właśnie zerknęłam na kanał i od kogo się tego nauczyłam, natomiast jeśli sobie tylko przypomnę albo znajdę w swoich notatkach, to na pewno, na pewno też również o tej osobie wspomnę. Tutaj jeszcze chciałam powiedzieć, że na grzbiecie mam takie wypukłe gwiazdki, które są z Empiku. No i tył okładki, też papiery z kolekcji, też te gwiazdki, logo, e, <laughs> moje logo i pomponiki, które były z przodu przy shakerku. Także tak wygląda ten album. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, a póki co żegnam się z Wami. Cześć!